Cześć, Kicia. Mamy zakupy. Widziałaś? Mamy zakupy, Kicia. Mamy taką kawkę, 3 w jednym. Karmelek, karmelek, Kiciusiu. Karmelek, karmelek taki. Karmelek. Mamy taką babeczkę, marmurkowa babeczka. Dobra będzie, nie wiesz? No, chyba dobra będzie. Tak, chyba dobra będzie. No. Co my tu dalej mamy? Mamy tutaj kawusia. Rima, primata. Prima ballerina, prima ballerina, taka kiciusia, taka. Dobra. Galancik wieprzowy, pyszny. Ale pyszny galancik. I tutaj filet z kurczaka w galaretku. Galarecie takie, nie, ten nie za bardzo jakiś. Nie za bardzo. Mamy tu pasztecik z koperkiem. Pasztecik z koperkiem, tak, kiciusiu. Kiciuniu, galaretka. Galaretka. Galaretka taka, galewe, galewe, jakieś takie. Galaretka. Galaretka. Proszę bardzo, serek, kiciuniu. Proszę bardzo, dobry chyba serek będzie. Dobry serek taki. Co tu? Kasza. Kasza kicia taki. Kasza taka chyba, kicia. Kasza. Dobra ta kasza będzie, czy nie? Dobra chyba będzie. Tak, dobra. A ta też dobra będzie? Tak, to ta sama, no ale no. Obie będą dobre. Tutaj mamy babkę jeszcze, taką babeczkę. Babeczka taka. Babeczka taka pyszna. Pyszna babeczka chyba będzie. Chyba pyszna będzie. Mleko w proszku do wafelków będzie. Wafelki będziemy robić, kicia. Zrobimy takie pyszne wafelki, kiciutku. Zrobimy takie wafelki. Tak, mleko w proszku potrzebne, tak. Ale to już oddaję, już oddaję. O, co to widzimy? Serek. Serek, może naleśniczki zrobimy z serkiem, takie pyszne. Z twarożkiem. Z twarożkiem takie. Kicia też lubi. Kicia lubi. Tu takie ponczusie. Kicia. Tu ponczusie. Ponczusie. Ponczusie nie są aż zbyt takie wspaniałe. Tu są, tu jeszcze galanty, galanty, galanty. Tu będziemy jedli. Proszę ciebie, będziemy jedli te galanty. Galanty, no. Jeszcze raz mleczko w proszku. Nie, już Kicia musi obadać ten sprzęt najpierw, bo to drugą turę trzeba przeprowadzić, bo za dużo tego jest. Proszę, proszę wyłączyć kamerę, bo Kicia przyjdzie, druga tura będzie.
Tu kicia wafelki jeszcze. Kiciunia, wafelki. Będą wafelki, będą wafelki. Wafelki takie. Pomidorki. Kicia. Pomidorki. Pomidorki takie malinowo, coś tam, coś tam, jakieś takie. Bardzo smaczne. Masło ekstra. Masło ekstra. O. Może być, ale ten bez entuzjazmu. Pasztet. I to jest z gęsią. Z gęsią. To niby dobre dla kotów jest gęsia. Gęsi. Czy jak to tam się mówi. No. A tu jest pasztet z kloperkiem. Jeszcze jeden. To Ewa to lubi. Tu jest ten. Ser w ziołach. Taki nietypowy jakiś takie. Ser w ziołach tam taki. No, nudle, nudle, mundle, mundle. Tu mam. O, co to może być? Co to może być? Ciekawe. Tak, właśnie. To jest latte ten. To nie są chrupki, ty. To nie są chrupki. Myślałem, że to ten. I teraz mamy fasolkę. Piękny jaś. Zalejemy. Będzie fasolka pyszna taka. Z przyprawami, z keczupem, z tym, no, pomidorowym sosem. I z kiełbaską taką podsmażaną. Pyszny będzie. Pyszna taka fasolka będzie. Dobrze, taka pyszna fasolka. Już ten. Galaretki, kiciusiu. Jeszcze galaretki to będzie na deser. Taki deser będzie. Ze śmietanką może. Może z serkiem takim. Z twarożkiem taki deser. Taki deser zrobimy. Tak, zrobimy deser. To jedna torba poszła. A to zobacz. Zobacz, co kupiłem. Zobacz, co kupione jest. No, jesteś zaszokowana, tak? Będzie botwinka. Tak? Botwinka będzie, kicia. O! No tutaj jest ten, na ogórki, małosolne będzie. Zestaw. Kicia mówi, to nie śmierdzi za mocno. Tu jeszcze masełko. I tu taki serek wiejski z żurawiną malinami. O, proszę bardzo. Bardzo smaczne. Kicia, sprawdzasz to? Sprawdziłaś to? Sprawdziłaś? Nie bardzo to. A, śmierdzi tym. Przyprawami tymi. Tutaj jeszcze jedna babka. Jeszcze jedna babka. Jeszcze jedna babka taka. Jeszcze jedna babka taka. Jeszcze jedna babka.
A tu jest co? Przysmak świętokrzyski do smażenia, snack. Proszę bardzo. Proszę bardzo. To takie chrupeczki będą, wiesz? Będą chrupeczki. A tutaj jest roasted coffee. Roasted coffee. Takie coffee, coffee, takie roasted coffee dla tego. No dobry, dobry, to będzie. Co tu mamy? Sos czosnkowy. Do burgeru, dobry. No może być. No, nie najgorszy. Serek wiejski. Z brzoskwinią. Tak, dobry będzie. Dobry, dobry będzie. Z brzoskwinią taki będzie dobry. Z brzoskwinią, tak. Z dużo już tego. Rodzynki. Klasyczne, jasne. Nie jakieś takie czarne, tylko klasyczne. Makary. Makary. Rodzynki. To i do sernika. Można już popcorn. Do kina domowego. Popcorn do prażenia. Suchy, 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 cześć. Suchy. Ogórkowo taka jeszcze, taka na szybkiego coś tam czasem. Człowiek głodny coś tam przekąsić na szybkiego coś. Czasu do czasu. Śmietanka. Kicia, halo. Śmietanka. Nie, to już. Ona się zajmie teraz foliami. Teraz tutaj serek wiejski z jagodami. Ciekawe, czy dobra. No i co tu zostały? Ogórki! Kicia, zobacz ile ogórków. Będą małosolne. Pyszne. O, i wszystko. Dziękuję. I to wszystko na tą chwilę.